Hej! W dzisiejszym filmie będę robić metamorfozę mojego pokoju. Nie będzie ona aż tak wielka, nie będę na przykład malować ścian, ale wymieniłam jeden mebel, więc nie jest najgorzej. Mam nagrane chyba sprzed 2 dni taki tour po pokoju, jak on wyglądał w takim stanie w miarę normalnym na co dzień, więc załączę go Wam tutaj. I wczoraj dogłębnie posprzątałam pokój, żeby przygotować go na ładne wyglądanie. Dokręcałam również łóżko, bo w dwóch ostatnich filmach dosyć mocno skrzypiało, więc jest lepiej. Nie jest idealnie, ale jest lepiej. Teraz zaproszę Was do satysfakcjonującego timelapsa z tego, jak sprzątam cały pokój. Ale jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. Mianowicie tutaj, nie wiem czy kojarzycie, była witryna, ale ją sprzedałam 2 dni temu na OLX-ie, więc nie ma tu nic. I dzisiaj będę jechać do Ikei, żeby kupić nową komodę i no ogólnie dodatki, no bo na tym będzie polegał dzisiejszy film. Więc proszę bardzo, teraz oglądajcie, jak sprzątam pokój. Około rok temu mój pokój wyglądał bardzo brudno. W sensie nie, że miałam kurz wszędzie, tylko miałam strasznie dużo takich dodatków, bo kiedyś stwierdziłam, że będę indie. Nie rozmawiajmy o tym, ale no miałam dużo bluszczy, zdjęć, jakichś motylków i to no nie. I jakieś pół roku temu prawie wszystko z tego zdjęłam i w sumie mój pokój tak został w takim stanie surowym trochę. Przed tym, jak zacznie się szkoła, chcę jeszcze naprawić wygląd mojego pokoju. Po mojej indie fazie chcę, żeby pokój był bardziej minimalistyczny, bo mi się strasznie szybko nudzą rzeczy. Kolorystykę chciałabym taką biały, czarny, złoty, coś takiego. I tak, ale wybiorę z wami outfit do Ikei, no bo wiadomo, to jest wielkie wyjście. Nie no, tak naprawdę po prostu nie chcę iść w dużym t-shircie i bokserkach dla faceta.
W sumie nie jest to outfit, bardziej taka baza, no ale cóż. Zrobimy teraz taką szybką przemianę. Chciałam zrobić super przejście, ale jestem na tyle tępa, że pokręciłam się w złą stronę. Ten outfit jest tak samo zły, ale po prostu nie widać mi w nim pół dupy, więc... Mam już pełny koszyk rzeczy i ogólnie bardzo wygodnie mi się robiło zakupy. I po komodę przyszłam ostatnio i już idę do kasy. Zrobię haul tych drobnych rzeczy. A więc tak, najpierw podkładka na biurko. Zwykła. Moja już wyglądała źle. Była cała podrapana i brudna, więc wzięłam nową. Dalej. Ona jest przepiękna. Taka konewka ze złotym tutaj, jak to się nazywa? Ramię? Piękna. Nie miałam konewki. Tutaj takie złote lustro. Pokażę je później. Ono tutaj widać, tak powinno wyglądać. Ono się tak obraca. Tak. Zasłony, bo nie wiem, czy zauważycie, ale nie posiadam zasłon. I to są takie zwykłe, lekko prześwitujące, takie białe. Nie chciałam właśnie takich, żeby zakrywało do końca słońce, żeby można było tak trochę przyciemnić pokój. Dwa takie same, to były doniczki, ale ja tu użyję jednego jako kubek na pędzle do makijażu, a drugi do markerów na biurku. Trzy zestawy takich gałek, bo mam gałki jakby z Hemnesa w toaletce i w tej komodzie, którą właśnie kupiłam. I inne mam gałki w szafie i w biurku, więc wymienię, żeby wszystkie były takie same. Lampkę zwykłą czarną, bo nie mam. I żyłam w ciemności przez kilka lat. W sumie przez krócej. Przez pół roku. To tyle z haulu z Ikei. No oczywiście jest jeszcze komoda, ale jej nie przyniosłam jeszcze z auta. Będę teraz składać komodę i ogólnie uwielbiam składać meble. To jest jak takie duże Lego. Bardzo fajne.
Jest już prawie północ, resztę dokończę rano. Specjalnie wstałam o 8, żeby składać dalej tą komodę. I od razu, kiedy zadzwonił budzik, pożałowałam mojej decyzji. Ale wstałam. Składałam tą komodę około 3-4 godzin i wszystko jakby działa, a zostały mi takie dwie płyty i ja nie wiem, co to jest i po co mi je dali, ale trudno. Również zasłony, które kupiłam, są za długie, bo mają 3 metry, więc muszę je skrócić na maszynie. Linię zaznaczyłam takim specjalnym markerem i to jest najlepsza rzecz, jaką kupiłam do szycia. Jestem z siebie strasznie dumna. Zobaczcie, idealna długość. Nastąpiła zmiana wyglądu, bo niedługo wychodzę, ale jeszcze przed wyjściem postaram się rozpakować wszystkie te pudła, które tu leżały, bo to były rzeczy z tej witryny. Kolejny haul, tym razem z Jysku i Agaty. A więc w Agacie kupiłam taki mały dywan beżowy. Taki idealny pod nogi i pod łóżko. Tutaj będzie leżeć. Mój jamnik od razu go polubił, więc muszę zostawić. W Jysku kupiłam taki koszyczek. Zaraz go rozłożę i Wam pokażę. Taki pinterestowy. Był na promocji za 6,50 z 12 zł, więc bardzo miło. I średnio jest to ozdoba do pokoju, ale dokupiłam kolejny zestaw kolorów do tych markerów, żeby bardziej wypełnić kubek. W sumie najbardziej po to, bo rzadko ich używam. Patrzcie, już mam wielką kolekcję. Tak wygląda koszyk po złożeniu. Jest taki różowo-łososiowy, ale bardzo mi się spodobał ten kolor. Będzie tutaj z jakimiś rzeczami, jeszcze nie wiem z czym. To już jest ostatni haul. Ten film mi zajął kilka dni, bo nie mogłam wszystkiego kupić w jednym miejscu, bo nie było dostępne. Ale to już jest ostatnia rzecz, którą chciałam kupić do pokoju. I jest to taki stojek na biżuterię z H&M-a.
Gdyż moja biżuteria jest bardzo poplątana i niezorganizowana. I zobaczyłam taki na Pinterestie, mega mi się spodobał. Zaraz jak byłam w H&M, to kupiłam sobie też taki naszyjnik. Takim tutaj, o, bardzo mi się też spodobał. Więc będzie na wieszak od razu. Już teraz zrobię takie ostateczne ozdabianie pokoju. Jak widzieliście, zrezygnowałam z bluszczy. Jakoś mi się przestały podobać, więc nie dałam ich nigdzie. I zostało mi też kilka ozdób, z którymi nic nie zrobiłam, bo na razie nie mam na nie pomysłu, ale kiedyś jakoś ich pewnie użyję. Przechodźmy do turu. To było na tyle. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten film i mój pokój. Bardzo bym chciała każdej osobie podziękować za wsparcie mojego kanału. Jest to dla mnie niesamowite, jak szybko Was przybywa. Jestem bardzo Wam wdzięczna. Do zobaczenia w następnym filmie.